Uszanowanko kochani, z tej strony mister Ghost, a wraz ze mną Blue. W dzisiejszym filmiku przygotowałem dla was kolejną tier listę, tym razem skupimy się na operatorze Medyk. Mam nadzieję, że się wam spodoba. I żeby nie przedłużać, zaczynajmy seans. Kolejny tier list. Dzisiaj skupimy się na medyku, a naszą bronią rozpoczynającą tier list jest K czterysta szesnaście. Jest to jedna z lepszych broni, uważam. Idealna na średni oraz krótki dystans, laserowa precyzja, y, dość niski zasięg jak na R, ale rekompensuje to szybkostrzelnością, kontrolą, o, jak na A R. Więc, y, uważam, że można ją uplasować na tier S. Więc ponownie drugi tier rozpoczynamy z dobrą bronią, jedną lepszych. Tak.
Ta passa długo tutaj będzie z tym medykiem, bo przechodzimy do M P siedem. Super szybkostrzelność, łatwość kontroli, dobre obrażenia, zasięg, piękne do C Q C na krótki dystans. No są, są jeszcze lepsze, są jeszcze lepsze, ale na S-tier jak najbardziej zasłużenie, bo medyk z M P siedem, który leczy jeszcze, nie znajdziecie nic lepszego.
Dokładnie. Też trzeba tutaj podkreślić, że jako że skupiamy się dzisiaj na medyku, to medyk głównie jest k-, klasą, która będzie grała na krótki dystans, tak? No jednak, e, trzymamy się z tyłu, asystujemy swoich i nie gramy średni dystans, e, czasem, natomiast ś-, krótki, krótki dystans to jest nasza meta, jeśli chodzi o medyka. Następną bronią jest Wektorek, również, e, podobna do M P siedem, jest to broń na krótki dystans, największa szybkostrzelność, jeśli chodzi o, o bronię, dobre obrażenia, możliwość magazynka do siedemdziesięciu wzwyż, co jest naprawdę super, jeśli chodzi o Wektorka. I ma wiele możliwości k-, customization, tak? Można tutaj ją modyfikować i fajnie dopasować do swojego stylu grania. Więc no, uważam, że tutaj również S-tier obok M P siedem.
P dziewięćdziesiąt. Y, dobre S M G, bardzo dobre S M G, duży magazynek, y, ale to jest takie typowe S M G do sprayowania, trochę na ślepo przez te smoki, y, mega mocno y, wybalansowane i też dużym minusem, przez co nie mogę dać tego S-tiera, y, będzie mała możliwość modyfikacji, bo praktycznie mało co możemy też do niej mm, dołożyć.
Następnie mamy M P siedem, E P pięć, przepraszam, M P pięć. No tutaj za dużo nie ma co mówić, jest to bardzo podobna broń do K czterysta szesnaście. Genialna broń, też z możliwością tutaj modyfikacji, żeby zwiększyć ten zasięg tej broni. Tak jak mówię, staty bardzo podobne do K czterysta szesnaście, więc uważam, że tutaj S-tier prosty wybór.
Szoguniki tym razem. M tysiąc czternaście to jest bardzo średni szogun. Bardzo średni szogun, nawet bym go dał gdzieś tam mniej więcej w C-tier, ale ze względu na to, że trzeba trochę nim poklepać, mała celność i mniejsze obrażenia od, od innego szoguna, który jest, do którego też zaraz przejdziemy. Także C-tier na ten moment.
Następnie mamy S dwanaście K, najlepszy Shogun, e, najlepszy, drugi najlepszy, w zależności wiadomo kto, kto co woli, ale S dwanaście K naprawdę super Shogun, jeśli chodzi o szybkostrzelność, e, możliwość strzelania z, z bioderka i naprawdę fajnie czyści okopy oraz e, ciasne pomieszczenia. E, I dajemy ją, go na A tier. Pomimo że jest naprawdę super bronią, no to przez to ograniczenie dystansu, zasięgu swojego i ograniczenie do miejsc, w których możemy wykorzystać, musimy go dać na A tier, nie na S.
M osiemset siedemdziesiąt, szogunik z największym zasięgiem, jeśli chodzi o szoguny. Na blisko i da się zone-shotować ludzi, więc jak dla mnie A-tier jak najbardziej zasłużony, jeśli chodzi o, o szoguny. Tym bardziej jeszcze na medyku ten szogunik naprawdę robi robotę.
I teraz przechodzimy do Bizona. Broń łatwa do kontroli, duży magazynek, jak to przeważnie jest w Bizonie. Małe możliwości modyfikacji, no wiadomo, im mniej modyfikacji, tym mniej możemy dopasować broń do siebie, ulepszyć ją. Więc te, ta ilość modyfikacji na pewno wpływa tutaj na, na jakość tej broni, natomiast przez ten magazynek, precyzyjność oraz dobry ogólnie balans, kategoria A.
Uzi totalny szrot, jeśli chodzi o S M G, mega inconsistent, do dziesięciu metrów, powyżej dziesięciu metrów czujecie, że strzelacie kapiszonami tylko i wyłącznie. D-tier, nawet nie ma co się tutaj rozwijać, bo nawet po wbiciu max poziomu modyfikacje mało co z nim robią.
Niestety ktoś musiał trafić na to D tier. Car piętnaście. Też się na bardzo łatwa w kontroli broń, przyjemna, przyjemna w użytkowaniu, tak fajnie sobie radzi na polu bitwy, natomiast nie jest niczym wyjątkowym w porównaniu do poprzednich broni, które wymieniliśmy na ten moment. I no, tutaj bym uplasował ją na kategorii B, tak? Mówię, nie, nic wyjątkowego, kontrola jest, jest po prostu Wybalansowana, tak, że kategoria B idealnie pasuje, czyli taka środkowa broń do wyboru.
S R trzy M, piękne obrażenia, naprawdę piękne obrażenia. Dużym minusem jest to, że trzeba się trochę pomęczyć z, z tym magazynkiem, bo on tam chyba ma z piętnaście nabojków tylko. Także ta broń w ogóle nie wybacza, a jeśli jesteśmy masochistami, mm, jeśli już ją ogarniemy, bo to jest taki właśnie czarny ogier, jeśli już ją ogarniemy jak najbardziej, jeśli to nie jest broń dla nas i od razu to widzimy na starcie, to, to musi odpaść. Na S-tier nie mogę dać, przez to A-tier.
I teraz przechodzimy do S M G czterdzieści pięć. Niska szybkostrzelność, jak na S M G, ale łatwa w kontroli, wysokie obrażenia i zasięg, co rekompensuje właśnie tą niską, niską szybkostrzelność. Wydaje mi się, że tutaj dzięki pozostałym statom, które są na, jak najbardziej na plus, e, można śmiało uplasować ją w S-tier. Bardzo fajna broń dla medyka.
M szesnaście A cztery, tego nie można o niej powiedzieć, że jest przyjemna dla medyka. Do specyficznego gameplayu, na siedzenie w krzakach ukrytym, a chyba nie o to chodzi u medyka, bo musi gdzieś tam w polu latać i leczyć też ludzi, także nie jest najgorsza C-tier.
A K S siedemdziesiąt cztery jest to broń na krótszy, średni dystans, jest ograniczona, jeśli właśnie o ten zasięg. Dobre obraże-, dobre ma obrażenia, natomiast jest niska szybkostrzelność, co no tutaj jest lekkim minusem dla tej broni. Natomiast też jest przyjemna w kontroli, więc ma kilka takich minusów, tak, jest bardziej na krótszy dystans, ten damage może i jest niski, jest wysoki, natomiast ta szybkostrzelność jest niższa. No więc B tier tutaj dla tej broni wydaje mi się idealnym miejscem.
Witias, jak ktoś grał w World War trzy, to pewnie kojarzy, bo taka jedna chyba z najbardziej popul- najpopularniejszych broni. Przyjemne w użyciu, jak na S M G. Dobre obrażenia, taka średnia szybkostrzelność, ale w takim zwykłym użytkowaniu taki średniak, więc B tier.
I ostatnią bronią, która nam została, Q C Q sto siedemdziesiąt jeden. Na ten moment nie umieścimy ją, jej jeszcze w tier liście, jako to, że to jest nowa broń, która się pojawiła dopiero co w nowym sezonie, więc jeszcze trzeba ją przetestować, dotrzeć, wymaksować i wtedy będziemy mogli powiedzieć, gdzie według nas, e, plasuje się ta broń dla medyka. A więc pamiętajcie, żeby followować, zostawiać subika, łapki, żeby być cały czas, e, na bieżąco, żeby zobaczyć, gdzie w naszym tier liście się zmieści ta broń, uplasuje.
I co? I kończymy na ten y, moment. Jak widać ponownie, jak w pierwszym naszym tier liście, jak to teraz w drugim, jedna nieszczęsna broń trafiła na D tier. Tym razem to jest Uzi. Natomiast jeśli chodzi o S tier, no to tutaj w sumie mamy sporo tych S M Gs, tak? Praktycznie S M Gs dominują tutaj, co miałoby w sumie, e, to jest w sumie idealne dla, dla medyka, tak? Te S M Gs, bo to jest jednak krótszy, średni dystans, szybko, głównie szybkostrzelność tutaj i idealny balans dla niego. Szybko powalić przeciwnika, jeśli się zbliży na krótszy dystans.
I pamiętajcie, żeby leczyć.
O tak, o no, to, to w sumie powinniśmy na początku, pamiętajcie, jak wybieracie.
Bo medyk to nie tylko samo strzelanie z M P pięć, ale też leczenie.
To jest najważniejsze, nieważne ile killi, tylko ile osób y, podnieśliście, teammateów, w szczególności jak jesteście <laughs> atakujący.